Moi drodzy, witam was na najnowszej serii, w której będę musiał oczywiście przetrwać tylko że sto dni z tymi wszystkimi stworami, które się czają gdzieś za drzewami, w jaskiniach, pod wodą i właściwie wszędzie, gdzie nie pójdę, prawda? I teraz tak, po pierwsze, zanim zaczniemy cokolwiek właściwie tutaj ogarniać, bo oczywiście będziemy musieli sobie znaleźć po początkowo jakąkolwiek właściwie ten, wioskę, nie? Mamy pilsy i o co chodzi w ogóle? Skąd mam te pilsy, ty? Ej, ciekawe w ogóle jak to boli, nie? Gdybym tak sobie ściął drewno. Chłop ma rękę ze stali, ty. Co za człowiek w ogóle? Ja nie wiem. I need... U. I need to take my meds. Oho, okej. A jeżeli nie wezmę tych le... No dobra, wezmę, nie? Żeby nie było. Jak już mówię, że muszę wziąć, to to wezmę, nie? A jeżeli bym nie wziął tych leków, to co wtedy? Jak bardzo byłoby ze mną źle? Hm? Chyba nie chcę sprawdzać, wiecie, jakby... Jak już gra mówi, żebym wziął te leki, to lepiej, żebym je wziął faktycznie, niż sobie to olał. Dobra, weź to, weź rzeczy zrób, a nie tam gadasz farmazony. Ej! Wow, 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 wow. Okej. Skądś kojarzę te jumpscary i ten dźwięk. No dobra. Super, będzie świetna zabawa po prostu. Jeszcze wokół mnie są te świerkowe, no nie mogę. Świerkowe drewno, drewno, biomy, lasy świerkowe. Jezu, weź, wyjdź z tego świerkowego lasu, mam dosyć tego świerkowego, no. Nie lubię świerkowego lasu, drewien, nie wiem, po prostu nie lubię, bo tego za dużo jest. Będziemy szukać wioski, tylko pierw by, by przydałoby się... Co jest z tym drzewem? A, dobra, bo to jest... Są dwa drzewa obok siebie, idioto. Dobra, weź sobie, zetnij. It's not... It's better not to be in the water. Spoko, stary, mogę do wody nie wchodzić, nie? Tylko że wtedy będę śmierdził. Ej, chyba że jeżeli nie będę wchodził do wody, wtedy będę zacznę śmierdzieć i wtedy on do mnie nie przyjdzie. Plan jest dobry. Tylko wykonanie jak zawsze. Dlatego idziemy do wieśniaków, bo oni zwykle śmierdzą, bo to są wieśniacy i może wtedy nie przyjdzie żaden tutaj yy, ten... Yy, no, żaden ziomek nie przyjdzie do mnie. Dobra, te, weź te leki, weź sobie. W porządku, w porządku, w porządku. A, i oczywiście, yy, jeżeli raz na jakiś czas, właśnie jak teraz, będę sobie nosem pociągał, to wybaczcie mi, ale mam katar, który się naprawdę denerwuje mnie i po prostu mam dosyć, nie, tego kataru. No, także tak, wykop sobie ten kamień, żeby już mieć na początek jakiś, jakikolwiek w ogóle progres, nie? Pójdziemy gdzieś w stronę tego może brzozowego lasu. Zawsze jak jestem w lesie świerkowym, to coś się musi wydarzyć, nie? A, wyjdź z wody, wyjdź z wody, bo on nie lubi, bo...
Pisało, że lepiej, żebym nie był w wodzie. To lepiej faktycznie, żebym się posłuchał, lepiej, lepiej, żebym do wody nie wchodził, nie? Jakby nie chcę sobie przeskrobać u tego ziomka. Czy to jest las Slendermana? Naprawdę? Tak, to jest las Slendermana. Super! Świetnie. I need, I need to take my, my meds. Dobra. W porządku, stary. Nie ma sprawy. Kurczak! Ej, była kiedyś taka bajka na Cartoon Network, nie? Yy, ten. Kurczak i krowa, czy krowa i kurczak, właśnie. Była taka bajka kiedyś, krowa i, i kurczak, pamiętam. No. I zawsze wieczorami leciała, tak koło dwudziestej drugiej. Na Cartoon Network chyba. Tak, no bo tylko Cartoon, Cartoon Network puszczało takie dziwne bajki. No. A to była chora bajka, ty. Tragedia. Napiszcie w komentarzu, kto, kto pamięta tą bajkę. Krowa i kurczak. I przydałoby się, żeby wykopać sobie od razu żelazo, nie? O, na przykład to. Super. Świetnie.
I never existed to you.
Why do you... Co? Co mówił? Why do you... Coś tam, nie, nie, nie ten, nie zrozumiałem za bardzo. Okej. O, o! Halo, oszuk oszukano mnie! Już miałem w, powie już miałem w powietrze lecieć, no. E, weź może ta łóżko, nie? By się przydało. Na szczęście mam... Deski mam, dobrze, okej. Wilk! Dobra. Szybko, kładź się. Co? Czym ty jesteś? Eee! Już! Oj, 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 co, co to było? Co, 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 co to było? Co, co? Stary! Ja cię widzę, wiesz o tym, nie? Aha, tak, widzę cię, dokładnie tak. Ciężko cię, naprawdę. O! Jezu, się przestraszyłem! O nie, o nie, o nie, o nie, co, co się dzieje? Co, co, co to są za rzeczy? I need to take my meds. Spoko, bierz leki, szybko. Może mi to jakoś pomaga, ale nie wydaje mi się, wiecie? Co tu się dzieje w ogóle, ty? To, to jest jak... koszmar jakiś. O Jezu! Bierz te leki. Bierz te leki, człowieku.
Wiecie co? Siul, do wody właśnie. Mam, mam gdzieś tego, tego ziomka, do wody właśnie. Co tu się dzieje? To cia... Halo, nawet nie ma jednego dnia. Jest... Co jest? I need to take my meds. No wiem! Bra, już trzecią dawkę biorę. Człowieku, ty zaraz się obrócisz, będziesz wąchać kwiatki od dołu. Tam jakieś pająki, zombiaki i też, też nagle trzy szkielety. Dobrze, dobrze, tak, najlepiej. Mhm, tak. Może ja tu wejdę do tej... Do tej jamy na chwilę. A może jednak nie wejdę. Bo mi nawet nie pozwolą. Chociaż daj mi się przespać, człowieku. Co? Czym ty jesteś? Ja wiem, co to jest. To jest ten yy, człowiek z... Jezu. To jest ten człowiek ze wsi. Mhm, tak. Coś tam łóżko mam, no. Dobra. Ej, ominiemy go, ominiemy go. Ała, Jezu. No, ała, ała. Le, le, leki, leki bierz. Okej, on tak średnio bieganie chyba, dobra. Ty. Przestań mnie gonić, człowieku, daj mi spokój. Co ja ci zrobiłem takiego, no? Ja po prostu sobie żyję i chodzę po, po świecie, no. Daj mi spokój. On tam jest dalej, no jest tam dalej, on mi chyba nie da spokoju. Wywaliło mi Minecrafta.
Twenty minutes later.
Eee, tamten ziomek sobie tam jest, niech on tam sobie będzie. Ja se może obok niego tak przejdę fajnie. Okej, dobra, szybko idziemy stąd. Szybko. Daleko, daleko od tego gościa, nie? Jak najdalej. Wybaczcie za lekkie ścinki, nic na to naprawdę nie poradzę. Dzisiaj Minecraft mi tak odwala, że normalnie no... Musicie jakoś przeżyć te ścinki, nie? Naprawdę. Bo normalnie jest tragedia. You escape, but only this time. I will get you later. A sam się złap, nie złapiesz mnie. Człowieku, jak ty kuźwa biegniesz z prędkością trzech, trzy, trzy, trzech kopyt na godzinę, ty co ty w ogóle gadasz? Jak ty biegniesz tak szybko jak inwalida, daj spokój, człowieku. Rozumiecie to, że chłop po mnie idzie, nie biegnie, kuźwa, w ogóle, że po wodzie biegnie, bawi się tym kuźwa nożem, że se, że, że se palców nie poucinał i uśmiecha się, a potem mówi, że uciekłeś, ale następnym razem cię złapię. No dajże spokój, toś człowieku. Z czym do ludzi? Dobra, wejdź do góry, wy, wy, wylazuj i musimy iść po... Do, po wioskę, nie? Do wioski musimy lecieć. I to w trybie natychmiastowym.
Bo inaczej będzie problem, a nie chce mi się domku budować, bo budowanie to ja jestem naprawdę cienki. Zresztą jak dobrze wiecie, jakby... To ja... Dobra, mam nadzieję, że to będzie gdzieś wioska, bo tam widziałem dynię. A jak wiecie, albo może i nie wiecie, jak są dynie, to gdzieś w pobliżu powinna być wioska. Jak na razie jest ocean, także no... Ta, to, to się w ogóle nie sprawdza. Wyłaź stąd szybko, w stronę... W stronę słońca. Ta, ta, tam bym musiał. To obok słońca, nieważne, no, dookoła słońca. Okej, coś co, tędy może, między drzewami. A żebyś mi, a żeby mi tu coś jeszcze wyskoczyło, nie? Ty, mi się wydaje, że w ogóle jest chyba nieskończoność tych leków, bo ja biorę i biorę i biorę i one się w ogóle nie kończą. To jest nieskończoność tabletek, stary, to jest... To jest jak normalnie jak ten, jak jakiś, nie wiem, torba... Torba nieskończoności. Nie wiem, czy takie coś jest, jakby... Nieważne. Okej.
You know you heard me.
Żółwiki! Nie, nie słyszałem cię.
It was all your fault.
Jak moja wina? Twoja wina! To jest Minecraftowe, czy, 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 czy modyfikacja jakaś? Czy od tych leków może mam szum w głowie, ty? Nie wiem. Ej, chyba, dobra, nie, nie będziemy musieli chyba przepływać, no. Możemy się po prostu przejść tędy, dobra. To nie ma lipy. O! Tam pójdziemy. Dobrze. To będzie nasz punkt orientacyjny. Mhm. I od razu zobaczymy z daleka, co ciekawego nas może spotkać w przyszłości. Spojrzymy w przyszłość. Tak, w przyszłość, mhm, tak. Już widzę moją przyszłość, nie? Kurde. Goni mnie ten, jak wanna mnie goni. Halo? Okej. Co zna... co, co? Eee! O nie!
I never existed to you.
O! Ty, był tu! Był tu! Był tutaj! Widziałem jego rękę! Przez chwilę. No bez kitu, ty. Jego rękę widziałem przez chwilę, ty. Co jest? Tam jest, widzisz? Tam jest! Widzisz go? S- stał, stał tam. Znikł. Zniknął, w sensie. Dobra. Yy, idziemy stąd, szybko. Ja się nie dziwię, że on leki bierze, ty. Ja bym też brał, gdybym takie coś widział.
Okej. Czy on za mną teraz będzie łaził przez cały czas? Oby nie, ty, bo to się może źle dla mnie skończyć, nie? On generalnie chyba mnie jeszcze nigdy nie zaatakował tak jako tako. Tylko raczej właśnie się gdzieś tam respi z daleka, nie? Żeby po prostu patrzeć na mnie i obserwować mnie, co robię. Ale nic, nigdy jako tako nie zaatakował mnie. I mówię, naprawdę, wybaczcie za te wszystkie ścinki. Ale no nie wiem, Minecraft ostatnio odwala i to bardzo, bo zwykle mi tak nie zacinało. Teraz jakoś tak zaczął, z, z, zaczęło mi zacinać. Okej, to jest lawa. Do lawy nie chcę, bo już prawie żebym do lawy wpadł. No mi się to nie podoba. Nie lubię lawy. Jest ciepło, gorąco i się można usmażyć. Bez sensu w ogóle. Ja nie lubię się smażyć, jakby... Nie na tym rzecz polega, nie? Chyba. O, są w, w ogóle są dynie znowu, więc możliwe, że gdzieś tutaj będzie wios, wioskeum, więc trzeba będzie wejść do wieży i sprawdzić, co ciekawego nas czeka dalej. Dawaj do góry tutaj, tylko żeby nic nie było, dobra. Chlebuszek. Ła, nowy dzień, czyli w sumie to dopiero... A nie, to jest drugi dzień już, okej. W sumie tak, jakby do, już z, z, zaczęliśmy już zabawę z tymi wszystkimi potworami, potworami, ale tam był namiot i tam dalej jest ten namiot i chcę go sprawdzić, także idziemy go tam zbadać, przebadać i zobaczyć, co tam ciekawego możemy sprawdzić. Tylko pierw sobie te żelazo przepalę. Tam jest ten namiot, nie? Dobra, tam idziemy. Do tego namiotu. Jestem ciekaw, co w nim możemy znaleźć. Okej. Znowu dewanna.
Why did you leave me here?
Co mówię w ogóle? Dlaczego mnie opuszczasz? Why do you leave me? Ja nie wiem, stary, ja cię nie wiem w sumie, dobra. Dzień dobry. Dzień czterdziesty trzeci. Okej, to jest to samo, już to znam to chyba. Everywhere I look, I see his eyes. I am so scared that I am turning pale. Help. I teraz o kim on mówi? Bo była... Ja myślałem, że on mówi, w sensie ten, w sensie te książki mówią o... o Hero, raz myślałem, że mówią o Screaming Villagerze, drugi raz myślałem, że mówią o Herobrine, ale mi się wydaje, że oni mówią o tym białym gościu, co ma te pazury takie, nie? Czerwone, co widzieliśmy go. O! Chatka! To w sumie miałoby sens, nie? Tak mi się wydaje, że miałoby sens, nie wiem w sumie. Okej, dobra. Czy coś tu mogę spotkać? Dzień dobry.
Ej, coś się popsuło, ty. Bo... Ty, normalnie mi się drzwi otwierają. Okej. To nie jest normalne chyba, nie? To no wszystkie drzwi się, się otwierają mi. A może, a może to jest takie utrudnienie jakby. Okej. Super. Dajcie, dodawajcie jak najtrudniej, żeby było. Super, fajnie. Świetnie, po prostu fenomenalnie. I te drzwi to też jest taka nowość. Co jest z tym wieśniaką ty? Co, co on się tak gapia na tą owcę, ty? Dziwne są te owce, nie? Ja nie wiem. Okej, dobra, idziemy. O! Jest wioska! Super, dobra, lecimy dalej. Lecimy, lecimy, dawaj. Jaka wielka góra, ty! Ło! Okej, dobra, dawaj. No nie, zapomniałem, że tu drzwi nie działają. Tu też. Chyba że to jest, nie wiem, jak, jak, jak w polo, że ten, że, że jakiś czujnik jest może, nie wiem. Ja bym poprosił bardzo tego golema o współpracę. Chodź tutaj. Jesteś mi, jesteś mi bardziej potrzebny niż zwykle, wiesz? Dzięki wielkie. Ile? Trz... Pięć, dobra. Okej. Nieźle. I teraz tak, weź, o, tu się, tu, tu się buduje, dobra. Wywal mi te drzwi stąd. I wstaw tutaj te drewno. Mhm, dobrze. Okej, żeby nic tutaj mi nie weszło, bo jak nie, nie mogę mieć, skoro nie mogę mieć drzwi, no bo one mi się otwierają, no to w takim razie będę musiał sobie zbarykadować te, te, te przejście, nie? Dobra, od razu zrób sobie tutaj... Jezu! Czyli pochodni też nie mogę mieć? Ale się przestraszyłem, nie? Weź te pilsy, bo to jest chore. Chore! Dobra, dawaj mi, zrób to. Zrób tą skrzynkę. To też skrzy skrzynkeum. Dzięki wielkie, dobra. Okej. Ej, ej, tarczę mi daj! Tarczę! Ja nie mam tarczy. Gdzie też jak nie masz tarczy, jak, jak, jak ty w ręku trzymasz tarczę, idioto. Skoro nie mogę trzymać, nie, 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 nie mogę postawić pochodni, to może będę po prostu trzymał w ręku tę tą pochodnię, nie? W takim razie, no dobra. Coś takiego będzie.
O! Tam stoi, py! Pa tego! Jaki on wysoki jest w ogóle. A wcześniej nie mogłem tak się mu przyjrzeć, nie? Okej. No całkiem wysoki ziomek jest, nie? Ma... Wygląda trochę jak taki Slenderman. Szary Slenderman. Eee...
Later.
Przesypianie nocy jest niemożliwe? Jak niemożliwe? Co tego? Okej, aha, bo ten tam, ta, tam, ten, ten tam stoi, tak? Okej. A, generalnie to okazało się, że chyba ten, ten ziomek w kapelusiku powoduje błędy i przez to wywala mnie Minecrafta. Czyli nie mogę iść spać, tak? A czemu właściwie nie mogę iść spać jeszcze? Halo, przecież jest noc przecież, tak? Może przez niego, ty. Okej. Patrzcie jego nogi, ty. Jakie ma fajne małe paluszki. <laughs> Jakie paluszki małe, ty. Ale ma całkiem spory zasięg, nie? Dlatego muszę trzymać się... O, wyszedł, dobra. No i jeszcze nie mogę iść spać. Czemu nie mogę iść spać, ty? O co? Ale wyszedł teoretycznie. Dobra, a nie mogę iść spać. A weź, nie wiem, rozwal te łóżko i postaw tutaj. No nie mogę iść spać, serio, to co jest?